www.abra.it. Nowa kolekcja Abra i Juli Team. Taka fajna, że gościu... O kurde, coś nam wybuchło na serwerze. Ja już tam wchodzę, ale wy pamiętajcie www.abra.it. W piątek nowa kolekcja. Ty, co tutaj wybuchło? Co tutaj się stało? Ja cię kręcę, czy tu creeper był?
Ja nie wiem, co tu się stało, ale zobacz, jak koty się... <laughs> Zobacz, jak koty się schowały.
Ty, koty uciekły przed wybuchem w ogóle do łódki, ja nie wierzę. Ej, kurde, ty naprawdę do creeperów masz tutaj dość mało szczęścia. Ej, spróbujmy to jakkolwiek naprawić.
On do mnie przyszedł i ja uciekłam i on wybuchł.
Ja, ej, tragedia jakaś. Słuchaj, ja dzisiaj miałem dla ciebie spore wyzwanie, dlatego że ty ostatnio się śmiałaś z moich skrzydeł, no nie?
Okej, jakie?
Że ja mam w ogóle takie skrzydła, że ja mam takie pelerynę i że ja w ogóle na tej pelerynie to se mogę latać, no nie?
Peleryny.
Więc co byś powiedziała na to, gdybym ja dzisiaj cię nauczył tym latać?
No, no. Okej, a nie zabije się?
Znaczy, jest spora szansa, naprawdę spora szansa, bo na przykład Macioch do dzisiaj na L3 latać nie potrafi. Serio, jakby ja go próbowałem uczyć, ale faktycznie jakoś ciężko mu szło, aczkolwiek mam nadzieję, że tobie się uda.
No dobra, to możemy spróbować.
Więc tak, ogólnie to się nazywa elytra, to jest bardzo ważne. To jest w ogóle jedna z dość takich rzadszych itemów w całym Minecrafcie.
Dobra, to nie jest peleryna, nie jest peleryna.
Ona jakby uprawnia cię do tego, abyś latała, a dodatkowo przy pomocy ją można tylko znaleźć.
Jak ją zrobiłeś?
Nie da się jej skraftować.
A.
Można ją znaleźć w świecie Endu, tam gdzie jest smok i tak dalej, i tak dalej. To będziemy na pewno podbijać.
To jest to piekło? Piekło?
Nie, to jest jeszcze bardziej skomplikowany świat. No ale w każdym razie można używać także fajerwerek. Co dają fajerwerki? Fajerwerki dają to, że normalnie bez nich możesz sobie zeskoczyć, lecisz i w sumie tylko możesz spadać. Natomiast używając fajerwerek możesz tak jakby się doładować i przykładowo polecieć w górę. Bez fajerwerek niestety nie jest to możliwe.
Aha, czyli to jest jakby takie podbicie.
Tak, i teraz tak, ja oczywiście za sekundę dam ci całą tą pererynę i spróbujemy jakoś cię nauczyć na tym latać. Tylko naprawdę musisz uważać, bo tutaj jest spora szansa, że zrobisz sobie małe kuku na muniu i nie będzie zbyt fajnie.
Ale to ja mam takie pytanie, czy to jest ogólnie legalne?
No. Co jest w tym nielegalnego? Ja jestem jedynym właścicielem w ogóle tego na całym naszym serwerze.
No właśnie, bo tylko ty to masz.
No takie życie, no tak jakoś wyszło. Dobra, ja ci pokazuję w ten sposób. Słuchaj, będziesz musiała odwzorować to, co ja teraz zrobię. Czyli staniesz w tym oto miejscu, wyskoczysz ze sprintem.
Okej.
Wiesz, jak się sprintuje, prawda? Wiesz, jak się sprintuje, wiesz, jak się skacze.
No wiem.
No właśnie, dobra. Po wyskoczeniu, to jest mega ważne, po wyskoczeniu naciskasz jeszcze dwa razy szybko spację.
O nie, to będzie ciężkie.
Jak już wyskoczysz, <laughs> naciśniesz dwa razy spację bardzo szybko, w takim tempie. Pach, pach. Rozumiesz? No, to nie jest trudne.
A ja tego nie... No dobra, dawaj, spróbuję. Ale ja nie wiem, czy to zrobię.
To nie jest trudne. No dobra, no to zrób to teraz. No zrób to teraz. Dawaj, skaczesz. No, dawaj.
<laughs>
Ty wiesz, że ty nie masz elytry na sobie?
No to...
Ja nie wiem.
No dobra, ale czekaj, czekaj, bo miałam ze sprinta... O, i tak miałam zrobić, tak? Okej, dobra.
najpierw ja ci dam te skrzydła, co?
No ja wiem, ale sobie trenuję, no dobra.
Dobra, słuchaj, ja ci w takim razie ją daję. Ją zakładasz tak samo jak klatę, jak napierśnik. A was, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie zostawił subika, to niech klika teraz czerwony guzik i oczywiście dzwonek i napisze w komentarzach elytra, a ja wam przypnę serduszko. Umowa stoi? Myślę, że całkiem fajny git. Dobra, spróbuj, spróbuj.
Ej, masz teraz, dziwnie wyglądasz, masz teraz tylko spodnie.
No i budki, dobra, patrz, teraz założę jeszcze. O, teraz lepiej? Chyba teraz lepiej.
No lepiej.
Dobra, dawaj! Lecisz, Adam Małysz!
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Leci! Ej,
Ej! Ej!
Ej, ogarnęłaś to nie za szybko?
Ała! Tak?
Ej, serio, jakby nie za szybko.
Czekaj, czekaj. <laughs> Czekaj, czekaj.
No bo na przykład Maciuch nie umiał tego zrobić.
Ale ja nie poleciałam, nie poleciałam do góry.
Nie, poleciałaś, poleciałaś, tylko nie do góry, bo nie da się do góry bez fajerwerek.
Jak?
Ale tak, zrobiłaś dokładnie to, co ja.
Tak?
Dawaj to jeszcze raz.
Okej. No to czekaj, czekaj.
Dawaj to jeszcze raz. Poleciałaś normalnie i teraz... Ej, serio.
O Jezus, jak to leci.
I spróbuj teraz zrobić to samo, ale lecąc, daj myszkę delikatnie w górę.
Ja mam wrażenie, że się rozwalę na tym.
Bo teraz cały czas spadałaś, a możemy spróbować polecieć bardziej pionowo.
Okej. Dobra.
Czyli jak polecisz, to minimalnie...
Czekaj, czekaj.
O, widzisz, jak długo teraz lecisz? Widziałaś?
Okej.
Widziałaś? No, to teraz jeszcze, słuchaj, zrobimy...
Okej.
<laughs> O, to może być mocne.
Nie jest tak źle, no.
Jak już wyskoczysz.
Nie, bo ja tam...
Nie, jak już wyskoczysz, jak już będziesz leciała, trzymaj to w ręce i kliknij prawym przyciskiem myszy.
A coś... No.
Jak już będziesz leciała w powietrze, normalnie kliknij to.
O Boże.
No dawaj, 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 leć, Adam, leć!
O Boże, dobra, dobra, dobra.
No. O, widzisz?
<laughs>
Widzisz, jakie to jest dobre? Widzisz? Ej, a ile ci zostało serduszek w ogóle?
Ale się rozwaliłam na tym. Połowa.
No dobra, ale rozumiesz? Da się elytrą zabić.
5 serduszek.
Normalnie da się sobie złamać rękę czy nogę, a fajerwerki służą do tego, aby...
No. Jezu. Dobra, daj mi jeszcze raz tą fajerwerkę.
Dobra, masz tutaj fajerwerkę. A, i w ogóle warto zaznaczyć. Różne są poziomy jakby mocy fajerwerek. To jest najsłabsza fajerwerka. No nie?
No co ty, to jakbym się przecież rozpędziła na tej mocy największej, to bym się zabiła tu.
No to mogłoby być źle, mogłoby być źle. Dobra, dawaj, leć!
Ej, a da się przelecieć tak, że się rozwalę?
Leć, Adam!
Że na przykład wybiję szybę?
Nie, tak to nie. Nie, ale możesz się zabić, to jest niedobre.
O, no to było śmieszne. No ale czekaj, czekaj.
Dobra, dawaj, poleć, poleć, okej, ciach. O, widzisz?
O! O!
Widzisz?
O!
Ale nie patrz pionowo w górę, bo wtedy spadniesz.
Lecę, lecę, lecę! O jest! O matko.
Kiedy lecisz, kiedy jesteś w locie i spojrzysz pionowo w górę, to zaczniesz spadać w dół i zginiesz. Więc to nie jest najlepsza opcja, no nie?
Czyli jak muszę patrzeć do góry?
Kumasz.
Pokaż mi teraz.
Nie no, możesz patrzeć w górę, możesz lecieć w górę, ale chodzi o to, że nie możesz zrobić tak. Kumasz. Nie możesz tak zrobić, bo wtedy zaczniesz spadać.
A, o nie, to dlaczego tak? To nie powinno być tak?
No, tak samo jeżeli zrobisz w dół, to zaczniesz mega pikować w dół i też się rozbijesz. Więc jeżeli latasz na L3, to próbuj patrzeć po prostu przed siebie.
O Jezus Maria.
Możesz mieć ciutkę do góry głowę, ciutkę w dół, ciutkę w bok, ale raczej przed siebie. Więc teraz tak, chodź, pójdziemy i nauczymy cię robić fajerwerki, bo jeżeli byś chciała mieć elytrę, no na pewno będziemy musieli wybrać się do endu, albo ja ewentualnie będę mógł się wybrać do endu, zrobić jakiś prezent, znajdę tą elytrę i tak dalej, i tak dalej.
Jezu, to jest... Kto to wymyślił? Ja bym chciała iść do tego endu tam, a tam można latać na smokach?
Nie, ale da się pokonać smoka. Wiesz co, my się dogadamy. Ja ci tam na przykład dam elytrę, ty mi dasz jakieś żarcie z KFC, tylko no najlepiej, żeby było świeże.
Dobra.
I myślę, że będzie całkiem spoko, ale musimy znaleźć trzcinę cukrową. Że jeżeli znajdziemy trzcinę...
A z czego się robi? Z tego bambusa chyba, co rośnie przy wodzie.
Nie no, trzcinę cukrową. To ona, to jest trzcina cukrowa, co rośnie przy wodzie. To zielone.
Aha, myślałam, że taki... <laughs> Dobra, nieważne.
Nie, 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 to jest trzcina cukrowa i my sobie po nią pójdziemy do Milionowic. Następnie trzeba będzie zdobyć proch strzelniczy. Czy ty wiesz, jak się zdobywa proch?
Nie, ale z jakiegoś potwora wypada?
Z creepera. Dokładnie tak. Patrz, to jest trzcina.
A?
To jest sugarcane.
O nie, no czyli muszę rozwalić tego creepera, one wybuchają wszystkie przy mnie.
Patrz, to jest trzcina cukrowa. Weź to zbierz. Ale nie... A dlaczego dołu? No i teraz jak to ma urosnąć?
A nie wiem.
Zrywasz tak, żeby zostawić jedną kratkę, no bo tak to zepsujesz całe Milionowice.
Okej. Dobra.
Zresztą już i tak dużo tutaj namieszałaś, na przykład patrząc na świnie, które są na środku w ogóle miasta.
Nieprawda.
Ale chodź, bo tutaj tej trzciny, jak sama widzisz, jest trochę więcej, więc oczywiście można ją tutaj jak najbardziej pozbierać, no nie?
Ale ładnie tam wyglądają.
I oczywiście z niej się robi papier. Czy ty wiesz, jak się w ogóle robi papier, czy nie za bardzo?
Tak, chyba muszę parę ułożyć, nie?
No, musisz trzy obok siebie po prostu ułożyć, no nie?
Okej, no to wiem.
Dobra, patrz, ja w tym momencie tutaj już troszeczkę tego mam, okej, dobra.
Ła, borówka!
Pójdziemy sobie w takim razie do mojego pierwszego domku na Milionowicach i nauczymy Juli robić papier. Dobra, zapraszam tutaj do środeczka i teraz tak, ja ci daję tutaj oczywiście sugarcane i spróbuj z tego zrobić tyle papieru, ile ci się uda.
No.
Ja wiem, że nie masz tego jakoś dużo, ale to nie chodzi o to, żeby tyś teraz nagle zrobiła całą fabrykę, że gość normalnie fabrykę z Chin
O, cukier! A cukier mi wyszedł. A, bo cukier...
Trzy obok siebie.
Wiem, ale cukier też wychodzi, okej.
Cukier wychodzi, jak dajesz jedno, a ty masz dać trzy obok siebie.
Dobra, mam 9 papieru.
Dobra, no to dawaj, jak najwięcej tego papieru mi daj i będziemy musieli rozwalić creepery. Co prawda ja przy sobie mam gunpowder, więc będę mógł ci pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Ale teraz patrz, kiedy wchodzimy sobie normalnie do craftingu i chcemy zrobić fajerwerkę, to w craftingu ustawiamy jeden papier i jeden gunpowder.
Mhm.
Nieważne, gdzie to włożysz, to nie ma znaczenia, jak umiesz zrobić to pojedynczo, czyli pach i pach.
Okej, czyli po 1, 1, okej.
Spróbuj zrobić teraz fajerwerki. Dałem ci tutaj normalnie rzeczy, więc spróbuj to jak najbardziej teraz zrobić. Ja zobaczę, czy to wszystko wygląda git. I ogólnie, jeśli chodzi o moc fajerwerek, da się ją zrobić, no to daj.
Mam! Mam 3.
Można zrobić mocniejsze, ale my robimy podstawowe. Nie opłaca się robić tych mocniejszych fajerwerek, raczej na tym styka. Więc teraz tak, ja zrobię, słuchajcie, tych fajerwerek teraz w tym momencie więcej. Dobra, mamy ich 41, natomiast nam powoli tutaj, słuchajcie, zachodzi słoneczko. Zaraz będzie ciemno, więc będziemy mogli też rozwalić creepery, żeby Julka też pamiętała, że trzcina cukrowa, robi się papier, robi się proch strzelniczy. No to teraz tak.
Proch, ale on tak wylatuje od razu ten proch, czy ja muszę tego creepera uderzyć, ale nie zawsze mi wypadnie?
Nie no, nie zawsze ci wypadnie, ale jest spora szansa, że wypadnie. Dobra, słuchaj, masz tutaj fajerwerki, kilka ci dałem. Ogólnie, kiedy chcesz jakby się zboostować tymi fajerwerkami, to raczej nie klikaj pięciu naraz, tylko pojedynczo.
Mhm.
I teraz zrobimy mały test.
Ej, Jezu, faktycznie, bo one razem też odpalą?
Czy ty dasz radę wystartować? Stajesz na przykładowo na takim jednym klocku, no nie, który po prostu jest wyżej niż ziemia. I próbujesz tak samo, czyli sprint i dwa razy spacja.
No.
Próbujesz dokładnie to samo zrobić. O, widzisz? Tylko oczywiście klikasz tą fajerwerką, żeby polecieć w górę. No spróbuj to zrobić.
A, no dobra, to jeszcze raz, czekaj.
Spróbujemy z tego klocka. Ej, szczerze mówiąc, myślałem, że będzie dużo gorzej, bo Maciuchowi szło to dużo.
Ja nie mam tu gdzie miejsca, bo wszędzie mogę się rozwalić.
Agent X tak samo nie za bardzo ogarnia. Julka ogarnia lepiej od Agent Xa. Patrz i leć. O, dobra, tylko od razu jak nacisnąłeś fajerwerkę, od razu kursor w górę.
Okej, w górę.
Tak, spróbuj jeszcze raz, żebyś się tutaj nie rozbiła.
Dobra, dobra, dobra. Ła, ła. Dobra.
Bo tutaj może być bardzo, bardzo różnie, ale o nie, nie, czekaj, bo tutaj borówka ci przeszkodziła. Dawaj, jeszcze raz w takim razie.
Ja się w ogóle zapadłam w tą borówkę. Okej, jeszcze raz.
Tak, no ale tutaj borówka to akurat jest jej wina. Dobra, okej, ciach. O, widzisz? I teraz możesz drugą fajerwerkę i w górę lecisz.
O, zrobiłam!
O, widzisz? Czaisz? Lecisz!
Kurde!
A teraz daj fajerwerkę i centralnie myszka w górę.
Ty!
No, dawaj. O, widzisz? I teraz luzuj kursor, bo spadniesz, bo spadniesz. O, widzisz? Kumasz jakby mniej więcej, o co chodzi?
Ty! Ej, umiem latać na tym!
No, tylko uważaj, bo jak w końcu ci zabraknie tego paliwa, to będziesz zaczynać spadać, no nie? Więc musisz się...
Dobra, gdzie ty jesteś?
No jestem w tym samym miejscu, więc musisz się boostować tymi fajerwerkami do góry, do góry, do góry.
A!
Aha, dobra, ty tutaj spadłaś.
Jezus.
Okej, to spróbujemy jeszcze jednej rzeczy, mianowicie startowanie z ziemi. Daj mi tutaj elytrę teraz w tym momencie. Startowanie z ziemi jest najtrudniejsze, no ale, że tak powiem, wypadałoby się go nauczyć. Jak mi tutaj dasz, ja sobie tutaj zdejmę klatę, założę sobie tutaj tą elytrę. Patrz, da się z ziemi też startować, że normalnie robisz tak i ciach.
No.
Bez problemu.
A, czyli tak samo się rozpędzam po prostu.
Zasada jest dokładnie identyczna, tylko masz po prostu mniej czasu na reakcję. I patrz, jak ja długo sobie lecę. Przez to, że utrzymuję kursor mniej więcej na środku ekranu, no nie?
No, no. No.
To zauważ, że ja sobie...
Czyli jesteś cały czas na jednym poziomie.
Tak, mniej więcej, to dlatego lecę. Ale mogę zrobić tak i teraz...
Ej, ale to wygląda przerażająco, jak już na tym lecisz. Nie masz kontroli za bardzo.
No jak nie masz kontroli? Właśnie masz 100% kontroli.
No także wiesz, że tak jak już zaczynasz spadać, a nie jesteś przećwiczony na tym, no to kurde ciężko.
No dobra, dobra, chodź w to samo miejsce i teraz spróbujemy zrobić to samo. Czyli patrz, i teraz bez elytry, znaczy z elytrą, ale bez fajerwerki, patrz. Normalnie sobie idziesz, czy stoisz, już to nie ma znaczenia, i wciskasz naraz Ctrl i W, żeby jakby sprintować, no nie?
No.
Rozumiesz?
No.
I tak, czyli czaisz, patrz, ja jakby dam ci tempo na zasadzie, że patrz, naciskam i dopiero dwa razy spacja, czyli jest to pół sekundy, nie wszystko naraz.
I podskakuję. Okej. Czaję. No, no. Dobra. O matko! No dobra, to dawaj.
Znaczy dałoby się w sumie wszystko naraz. Dałoby się, patrz, czekaj.
Ej, on tak śmiesznie macha nogami, jak leci.
Ej, da się wszystko naraz, ale jakoś ja nie... Ej, to wiesz, to możesz wszystko naraz. Ja nie byłem tak przyzwyczajony, ale się tak da. Więc możesz w sumie wszystko naraz kliknąć. Czyli i W, i Ctrl, i dwa razy spację.
No to dawaj.
Dobra, masz tutaj elytrę i spróbuj najpierw bez fajerwerek, żebyś po prostu jakby załapała ten mechanizm. Zobaczymy, czy ci się tutaj uda to zrobić. Czyli możesz wszystko nacisnąć, albo możesz najpierw sprinta, potem... O! Idzie! Dobra, i kilka razy, weź tak z 10 razy zrób, żebyś załapała jakby mniej więcej o co w tym chodzi.
Dobra.
Dobra, drugi raz też jest bezbłędnie, spoko, okej.
Bezbłędnie, tak? No widzisz, jak go...
Dawaj w dwie strony, dawaj w dwie strony, aż się nauczysz. O, to było wysokie. To było wysokie, więc to było mega udane, no nie? No dobra, ej, jakby kumasz, mniej więcej kumasz już zasadę, na czym to tutaj polega, całkiem spoko.
No, no.
To teraz dodaj do tego fajerwerkę. Jak już lecisz, klikasz fajerwerkę w sumie i tyle. O, widzisz?
Uuu!
Widzisz dokładnie o to chodzi w lataniu elytrą. To czemu jakoś...
Ej, to jest bałwan!
I widziałam Mamona.
Czemu jakoś Macioch czy Agentix nie potrafili tego załapać? Ej, nie, serio, dlaczego oni nie potrafili tego załapać, a jakoś Julka załapała od razu? Ej, nie rozumiem. Nie. Dobra, dawaj start jeszcze raz.
Patrz, jak ładnie wylądowałam.
Dawaj start jeszcze raz w takim razie. Okej, zobaczymy.
Dobra, a jest z fajerwerką?
Tak, z fajerwerką, już normalnie się uczy, bo ogólnie zawsze będziesz latać już z fajerwerką. Okej, no i widzisz, i od razu lecisz. I od razu lecisz i jak najbardziej wszystko ogarniasz.
Nice! I tutaj jest na wysokości tej rakiety.
Rzecz w tym, że ogólnie elytrą możesz polecieć mega wysoko. Mega wysoko, jak tylko ci się podoba.
Uuu.
Tylko trzeba uważać, żeby ci się nie skończyły fajerwerki albo nie zużyła elytra, bo elytra też ma swoje zużycia. No ale akurat...
Ty, patrz, kręcę się w kółko.
No i dobra, i rób takie bączki w takim razie. My będziemy musieli tylko znaleźć jeszcze creepery, aby pokazać ci, jak to wszystko działa. No bo jakby ty creepery na pewno rozwalałaś, ale ty się boisz creeperów. A tutaj rzecz w tym, że warto by było się nauczyć tak je rozwalać, aby one nie wybuchały przy tobie.
No bo one wybuchają wszystkie przy mnie.
Dobra, są tutaj dwa creepery. Spróbuj je rozwalić, tylko sama nie wybuchając.
Jezu, ja mam tylko kilof.
Zobaczymy.
No dobra, kilofem.
Masz tylko kill-off? Dobra, to czekaj, daję ci w takim razie tutaj mieczyk.
No.
Dawaj szybko, szybko, bo on idzie na mnie, idzie na mnie. Idzie na mnie, więc masz czas.
Dobra, idę go, idę go, idę go.
Masz czas, możesz go tutaj klepać. Dobra, dawaj go, okej. I dawaj go jeszcze raz. No jak łapką? Czemu łapką?
O nie!
Wybuchnąłby 10 tysięcy razy.
Przełożyło!
Nie możesz pozwolić mu na to, aby on się do ciebie zbliżył.
O! Jezus. Dobra, to następny. Cyk.
No widzisz, dobra, okej, masz akurat bardzo dobry miecz, najlepszy w grze jaki jest, dlatego one tak łatwo się tutaj rozwalają, ale patrz, tam jest kolejny creeper, dawaj.
Cyk, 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 cyk.
Rozwalamy w takim razie tego kolejnego creepera, ale nie możesz dopuścić do tego, aby on do ciebie podszedł.
Patrz, mały zombie!
Dawaj, musisz go, albo czekaj, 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 bo właśnie ja tutaj będę miał delikatne tarapaty.
Patrz, mały zombie!
Dobra, rozwalaj te creepery w takim razie, okej, dobra, ciach, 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 dobra, okej. O! Nie! Dobra, okej, patrz, tam jest jeszcze creeper, tam jest jeszcze creeper. Trzeba go tutaj rozwalać. Ewidentnie tego creepera musisz tutaj rozwalić, no nie? On podejdzie.
Ej, a ty nie masz miecza?
No nie, bo to jest mój miecz przecież dostałem.
O matko!
Dobra, okej, rozwaliłaś? Rozwaliłaś.
Tak!
Dobra, chodź tutaj, bo zaraz nas rozwalą. Ej, bo zaraz inne moby cię tutaj rozwalą, a my byśmy bardzo tego nie chcieli.
Już mnie rozwalają.
Słuchaj, w takim razie myślę, że na czas testów mogłabyś tutaj troszeczkę pouczyć się latać na elytrze. Patrz, jak polecisz teraz tutaj prosto, tak jak pokazuję, tak jak tutaj pokazuję, to dolecisz na przykład do wioski.
Idźmy stąd, idźmy stąd.
Spróbuj przelecieć nad tymi górami. Masz tutaj normalnie fajerwerki. Spróbuj dolecieć do swojej własnej wioski, no nie?
Dobra.
I przy okazji się nie rozbić, bo dobrze by było, żebyś się nie rozbiła, no nie? Dobra, musisz startować. O, widzisz, poleciałaś. I teraz się zasilasz kolejną fajerwerką, jeżeli by ci brakowało, że tak powiem, paliwa i lecisz normalnie aż tam dalej. A, no widzicie, i poradziła sobie jak najbardziej. Moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o tym, że Agentix i Macioch jakoś nie ogarniali, a tutaj, no, Julka ogarnia. Subskrybujcie kanał, najlepiej dzwoneczkiem i wpadnijcie na sklep. Już w najbliższy piątek jest nowa kolekcja Abra i Juli Team. Spójrzcie na ten wzór, naprawdę wygląda fenomenalnie. Będą bluzy, koszulki, kubki i wiele, wiele więcej. A ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i pół!